Szanowni mieszkańcy Raciąża, dziś 11 listopada ze względu na pandemię nie możemy tak jak co roku spotkać się pod pomnikiem pamięci, żeby uczcić ludzi, bohaterów, Polaków, którzy dali nam niepodległość. Korzystając z możliwości, jakie daje internet, chciałbym wszystkim mieszkańcom Raciąża złożyć życzenia z okazji Dnia Niepodległości i życzyć nam wszystkim tej radości, która w tych latach w roku 1918 towarzyszyła Polakom z okazji odzyskiwania niepodległości. Dzięki Towarzystwu Przyjaciół Ziemi Raciąskiej Ziemowit w Raciążu uczciliśmy jeszcze rocznicę niepodległości w sposób wyjątkowy. Powstał mural, na którym można zobaczyć historyczną naradę sztabu Piątej Armii z udziałem generała Sikorskiego. Piąta Armia operowała tutaj na terenie Raciąża. Ten mural jest bardzo symboliczny. Przedstawia stary ratusz miejski, przedstawia naradę, przedstawia miejsce Raciąża na mapie. Także zachęcam wszystkich tych, którzy przechodząc naprzeciwko Miejskiego Centrum Kultury i Sportu i Rekreacji, żeby odwrócić głowę, popatrzeć i zapoznać się z tym nowym elementem małej architektury. Ale także dla zapisania historii miasta Urząd Miejski w Raciążu wydał książkę pana Leszka Brdaka, która mówi nam o tych czasach, kiedy Raciąż odzyskiwał niepodległość, o czasach, co działo się do roku 1939, co działo się w trakcie wojny oraz w okresie powojennym do roku 1958. Zachęcam do zapoznania się z tą książką. Książka jest możliwa do nabycia w Urzędzie Miejskim w Raciążu, w Miejskim Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji. Także proszę się kontaktować, czytać dużo ciekawych lokalnych historii.